W miniony weekend odbywały się mecze 19. kolejki trzeciej ligi. W grupie śląsko-opolskiej czołowe miejsca zajmują drużyny z Bielska-Białej. Drugi jest BTS Rekord, trzecie miejsce w tabeli zajmuje BKS Stal. BKS Stal tym razem stracił punkty, remisując na wyjeździe ze Skrą Częstochowa, natomiast Rekord podejmował na boisku w Cygańskim Lesie GKS Jastrzębie. Goście wspierani przez grupę kibiców z Jastrzębia prezentowali się tego dnia znacznie korzystniej i to oni stwarzali coraz groźniejsze sytuacje pod bramką Rekordu, aż do 83. minuty, kiedy piłkę do bramki GKS Jastrzębie skierował Wojciech Małyjurek.
I było trudno naprawdę, bo zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że jakby pozycja Jastrzębia w ogóle nie odzwierciedla jej potencjału, więc było ciężko, nastawiliśmy na ciężką walkę i to gdzieś otrzymaliśmy i no nie zaś się cieszę z zwycięstwa, bo to był gdzieś mecz, w którym gdzieś kto strzeli bramkę, ten wygra mecz i ja mogę powiedzieć, że życzę Jastrzębiu utrzymania, bo na pewno to zasługują.
No, prawdą jest, że ta przewaga optyczna, myślę, należała w drugiej połowie do drużyny z Jastrzębia. Na samym początku gdzieś tam dzwon, prosto spojenie strzał bodajże Weissa. Także no, było groźnie, natomiast no, ja myślę, że te wszystkie mecze, które dotychczasowo gramy, poziom jest tak wyrównany, że w zasadzie mecze do jednej bramki, tak samo było u nas ostatni mecz z Pniówkiem, tak samo jakby w ostatnim meczu z Zieszowicami, tam jedna sytuacja może jakby zdecydować o tym, kto ten mecz wygrywa. Natomiast uważam, że ta przewaga była przez nas kontrolowana i nie było tak, że byliśmy całkowicie zdominowani, jakby czekaliśmy, mieliśmy też swoje sytuacje, mieliśmy swoje akcje, a no minimalnie myślę, trzeba przyznać, ta przewaga gdzieś tam w drugiej połowie do Jastrzębia. Jeszcze jedna taka uwaga, patrząc na końcówkę, wiadomo, też wynik determinuje sposób grania, jeżeli jest 83 minuta, wygrywamy 1-0, no to nie będziemy grać otwartej piłki. Jeżeli ktoś zapamiętał tę końcówkę, to może jakby trochę tak się w takim innym świetle przedstawia.
Po zwycięstwie 1-0 BTS Rekord nadal zajmuje drugie miejsce w tabeli trzeciej Ligi Śląsko-Opolskiej, tracąc 6 punktów do lidera Odry Opole.
Rekord jeszcze walczy o pierwsze miejsce w tym sezonie awans?
Znaczy ja myślę, Rekord walczy o 3 punkty w każdym meczu, a takiego celu absolutnie sobie nie stawiamy, takiego celu nie stawialiśmy. Ja mówię, fajnie jest, to jest taka znakomita postawa naszego zespołu w zeszłej rundzie. Świadczy o tym, że zostaliśmy wywindowani na pierwsze miejsce, no jakby to miano kandydata do awansu zostało nam przypisane, natomiast takich celów absolutnie nie mamy. Patrzmy, jakie ruchy transferowe dokonali rywale, jakie ruchy transferowe dokonaliśmy my, także nie jest celem Rekordu awans, celem Rekordu jest rozwijać tę drużynę, celem Rekordu jest grać jak najlepiej, jak potrafimy, wprowadzić trochę młodzieży.
Jak pewnie na dzisiaj chwilę obecną nie ma takich rozmów, czy awans, czy nie awans, także w chwili obecnej nie. Poczekajmy jeszcze chwilę, co się wydarzy. Jeszcze wiele, wiele ciężkich meczy przed nami, także zobaczymy, co liga przyniesie.